Witam Państwa. Chciałem Państwu zaprezentować mocowanie do paneli Stick o grubości 12 mm, wyposażone dodatkowo w elastyczne uszczelki umożliwiające idealne dopasowanie paneli. Oraz drugi rodzaj mocowania do paneli, bardzo inspirujące mocowania, MixAlu o grubości od 5 do 12 mm, dostępny w kolorach srebrnym, czarnym, złotym, tytanowym oraz chromowanym. Tak wygląda panel przymocowany za pomocą systemu Stick oraz MixAlu. Jeżeli będą Państwo mieli dodatkowe pytania, proszę o kontakt z przedstawicielem ekspozycja.com. Zapraszam.